Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w polecanych zestawach na miesiąc kwiecień. Mamy dzisiaj dokładnie pierwszego kwietnia, ale nie będziemy sobie robić żartów, a będziemy składać zestaw w zasadzie na prośbę jednego z widzów, który prosił, aby złożyć taki zestaw w kwocie sześć i pół tysiąca złotych. Tak więc dzisiaj zaczynamy właśnie od zestawu za kwotę sześć i pół tysiąca złotych. Zapraszam. Słuchajcie, standardowo zaczynamy od procesora. E, tutaj oczywiście znalazła się dwunasta generacja procesorów Intela, a dokładnie model i pięć dwanaście tysięcy czterysta F. E, procesor sześciordzeniowy, dwunastowątkowy w cenie osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dzisiaj dla odmiany, jak widzicie, mamy ceny z X komu. Tak więc przechodzimy sobie dalej do płyty głównej i tutaj, jeśli chodzi o płytę główną, wybrałem płytę od firmy M S I. Jest to dokładnie M A C B sześćset sześćdziesiąt M Mortar Wi-Fi. Oczywiście na D D R-ach czwórkach i tak jak wspomniałem, mamy tutaj wbudowane Wi-Fi. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda z tyłu. Kilka portów U S B typu C. Jak widzicie, możemy sobie tutaj podłączyć nasze antenki do Wi-Fi. Karta sieciowa dwa i pół gigabita na sekundę. Jeśli chodzi o samą płytę, może tutaj będzie to lepiej widać. Bardzo duże radiatory na sekcji zasilania, cztery banki na pamięć. Mamy tutaj również dwa porty M dwa, jeśli chodzi o obsługę dysków. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Chipset B sześćset sześćdziesiąt, płyta formatu micro A T X. Tak więc taką płytkę wybrałem. Jeśli chodzi o pamięć RAM, to na X-Komie nie udało mi się znaleźć modelu, którego poszukiwałem. Tak więc mamy tutaj inny sklep, jest to Media Expert i wybrałem takie właśnie oto pamięci. Pamięci, jakie wybrałem, to pamięci od firmy Goodram, czyli dokładnie Goodram I R D M Pro szesnaście giga. Taktowanie cztery tysiące megaherców z opóźnieniami C L siedemnaście. Pamięci w cenie czterysta dziewięć złotych. I wybrałem je z tego względu, że dokładnie te same ramy, tylko taktowane trzy tysiące sześćset megaherców były nawet droższe. Tutaj jak widzicie mamy taniej o trzydzieści dziewięć złotych. Cena końcowa za te pamięci to czterysta dziewięć złotych. Tak więc dlatego właśnie pamięci z tym taktowaniem wybrałem do tego zestawu. Oczywiście białe radiatory, jak widzicie, myślę, że będzie się to świetnie komponować z tą właśnie płytą główną. Ja też staram się w taki sposób składać te zestawy, żeby one też w miarę wizualnie fajnie do siebie pasowały, a nie tylko po prostu e, wybierać najtańsze jakby komponenty i, i, i żeby tylko zbić tam, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia czy e, pięćdziesiąt złotych na całości takiego zestawu, gdzie później mamy RAM w innym kolorze, płyta w innym kolorze, tak więc no sami rozumiecie. Teraz przechodzimy oczywiście do mm, magazynu danych i tutaj na magazyn danych wybrałem dysk od W D, jest to dokładnie W D Black S N siedemset pięćdziesiąt S E, trzy tysiące sześćset megabajtów na sekundę odczyt, dwa tysiące osiemset trzydzieści zapis, dysk o pojemności jednego terabajta w cenie pięćset dziewiętnaście złotych. Jeśli chodzi o gwarancję, mamy tutaj aż pięć lat gwarancji, tak więc myślę całkiem spoko. Przejdźmy sobie teraz do zasilacza. Tutaj wybrałem zasilacz od firmy Be Quiet, jest to dokładnie Pure Power jedenaście F M, zasilacz o mocy siedemset pięćdziesiąt watów z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold. Jak widzicie, jest to tutaj w tym przypadku zasilacz modularny, chociaż osobiście uważam, że w obudowach z piwnicą, gdzie większość obudów jest z piwnicą, zasilacz modularny troszeczkę traci sens. Wiadomo, można sobie odpiąć od niego te przewody, ale generalnie piwnica zazwyczaj jest pusta, jeśli nie posiadamy dysków talerzowych, tak więc jest tam naprawdę sporo miejsca, żeby nawet takie nieodłączone przewody sobie upchać. Dalej mamy obudowę. Tutaj obudowę też wybrałem od firmy Be Quiet, czyli Pure Base pięćset. Obudowa biała, jak widzicie zresztą, z oknem. Tak ona się prezentuje. O, to nawet za dużo powiększenie. Tak więc jak widzicie, kolorystycznie też starałem się ten zestaw złożyć tak, żeby on jednak jakiś tam wygląd miał. Obudowa bardzo fajna, bardzo elegancka. E, może się komuś podobać, może też nie, natomiast myślę, że w tej cenie, jeśli komuś taka obudowa by nie odpowiadała, może zawsze sobie wybrać jakąś inną, przykładowo z większą ilością wentylatorów R G B. Tutaj jak widzicie, e, mamy w zasadzie dwa standardowe wentylatory od Be Quieta na wyposażeniu. Nie są to wentylatory podświetlane, e, tak więc nie mamy tutaj R G B w tym zestawie. Jeśli komuś podoba się R G B, no to może zawsze oczywiście wybrać sobie inną obudowę, a ta dokładnie kosztuje tutaj czterysta czterdzieści dziewięć złotych. No i przechodzimy sobie teraz, słuchajcie, do karty graficznej. I już Wam pokazuję, co tutaj wybrałem do tego zestawu. Wybrałem tu kartę graficzną od firmy Zotac. Jest to dokładnie R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti, wersja Gaming Twin Edge O C, osiem giga V RAMu, jak widzicie, cena tej karty trzy tysiące dwieście złotych i powiem Wam, że chyba to jest najtańsza trzydzieści sześćdziesiąt Ti na ten dzień, na ten moment.
Inne modele kosztowały w granicach trzy i pół tysiąca złotych, tak więc zresztą nawet widać, że jest przeceniona z trzy tysiące sześćset na trzy tysiące dwieście, tak więc myślę bardzo atrakcyjna oferta i ta karta właśnie ląduje do tego zestawu. Kolorystycznie może odbiega troszeczkę od bieli, jaką możemy znaleźć wewnątrz obudowy, ale ma ona tutaj akcenty szarości, tak więc myślę, że do białego również będzie pasować. Tak więc tą właśnie kartę wybrałem i ta karta ląduje właśnie do tego zestawu. Za całość przyjdzie nam dokładnie za ten zestaw zapłacić sześć tysięcy osiemset dwadzieścia trzy złote, tak więc około trzysta złotych więcej niż nasz zakładany budżet. Mam nadzieję, że tutaj widz, który prosił o ten zestaw, będzie zadowolony. Myślę, że jakieś widełki cenowe brał pod uwagę. Tak więc słuchajcie kochani, jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarz. Jeśli chcielibyście, abym złożył dla Was taki zestaw, piszcie, linka macie oczywiście w opisie filmu. Natomiast myślę, że na dzisiaj to wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Na razie trzymajcie się, cześć.